No. Bardzo trudny stunt, bardzo precyzyjny, wiecie, że ja takich nie lubię, tak jak i nie lubię wallride'ów i właśnie to teraz mam i w kolejnym mam wallride'a XD z Scramjetem, o! Dobra, troszkę kurde muszę niżej dać w nos tego motorka, żeby bardziej wyhamować jeszcze, tak jak piloci samolotów robią. Kurde, co ja do was gadam, ale wiecie, o co mi chodzi. Wszyscy wiemy, prawda, panie montażysto? Pan też wie, panie Aspi. Pan to wszystko wie. No, powiem tak, już skaczę jakieś 20 minut i jest ciężko. Cały czas popełniam podstawowy błąd. Już nie wiem, czy mam zbyt mocno podkręcony motor, czy o co tu chodzi. O, no i przelatuję, widzicie? Robię to za szybko, czyli prędkość jest po prostu za duża. Czyli albo sobie go mniej podboostuję, albo sobie ustawię tu checkpoint. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Nie, teraz to jest chyba fatalnie. Chociaż. Chociaż. <gasps> Dobra, to było obiecujące. Może nie wygląda, ale naprawdę to jest trudny stunt. Naprawdę. To już czujesz od razu. Szczerze, potrenowałem go może z 15 minut przed nagrywką. I mówię tak, nie zrobię go. Autentycznie tak sobie powiedziałem, nie zrobię go, ale wrzuciłem go do odcinka, mówię, może jakiś lucky